Pędu. Proszę otworzyć zeszyty i pisać temat lekcji. Żeby był plan ogólny po prostu do tego filmu, żebyście tutaj coś robili.
Stop.
Drugi zakończony jest igłą. Położenie wózka rejestruje ten czujnik ultradźwiękowy. Tutaj czujnik ultradźwiękowy połączony jest z kartą analogowo-cyfrową naszego komputera i komputer tutaj przy pomocy programu Coach rejestruje ten pomiar, zapisuje i potem można również go przetwarzać. Także to jest ta część taka wstępna, objaśniająca. Dobrze, i teraz tutaj poproszę. No i zapis.
Już?
No teraz wychodzimy z tego, tak. Do przetwarzania, dobrze. I teraz duży jeden, duży dwa, przepraszam. Tak. O. I teraz proszę bardzo, filtrowanie, przetwarzamy ten wykres. Tak, żeby go było widać, że to on tutaj manewruje tym.
Tak, tak. Czekaj. Zrobimy to w trzech cięciach. To? No.
No, proszę bardzo, powiększaj to. Daj to na powiększanie.
Dobra. No dalej.
No. Dobrze. O, teraz nie wchodźcie. Dobrze, teraz. Dobrze, teraz filtrowanie. Tak. I duży ten, nie, nie powiększanie, tylko filtrowanie, tak? Jeszcze raz. No. Jeszcze. Tutaj o to by było dobrze. Proszę siedzieć, z zainteresowaniem spoglądać, mądre miny robić.
Czyny.
Musicie mieć zadowolone miny, żeby zachęcić innych do przychodzenia do tej szkoły.
No teraz jak w każdym filmie muszą być ładne dziewczyny, bo bez tego ani rusz.
Każdy film oczywiście musi być.
No spokojnie. No, nie ma już.